Tutaj Wojtek i gramy dzisiaj.
Świetnie. Ten z rogami wrócił. Czego chce teraz?
Nie przeszkadzaj mi. Możesz? Dziękuję. No.
Nienawidzę go.
Z pewnością wróci.
Czy... Nie wiem, co miałem mówić. Zapomniałem. Że miałem się przywitać, że już jestem. No, więc...
Naprawdę musimy wracać tam na dół?
A widzisz inną drogę?
Tak.
Więc
Kolejny odcinek z God of War'a. Nie było dawno, bardzo, bardzo, bardzo dawno, bo z God of War'a odcinki były na samym początku mojego kanału, a później ich nie było, ponieważ grałem w kilka innych gier. Zapomniałem, jak się tutaj biega. Nie, nie tak. Grałem na przykład Spidermana. Było z niego kilka odcinków. Przy okazji zrobiłem w nim platynę. Jakby kogoś to
Wiesz, że stąd nie można wrócić na górę.
wiem.
interesowało. Panie dziecko, czy ty się dobrze czujesz? A okej, tak się przyspieszało. Teraz jedziemy. Aj, na górę. Ja nie chciałem. Mogę zmienić? Chyba nie. Dobra. Słabo. Dobra, ja chcę na dół. Bądź na dole. No dobra, jesteśmy na dole. No chodź, pójdziesz. Dobra, upośledzony jesteś jakiś. Zapomniałem, jak się gra, muszę sobie przypomnieć, bo przecież... Tutaj? Tutaj chyba nie. Nie, to wracamy tędy. No tędy nie, bo tutaj jest winda. Jak my powinniśmy zejść? Możliwe... Oj, nie, nie tutaj chcę. No bo tutaj mi... Skorzystaj, zdobądź światło Alfheimu i rozprosz czarne chwienie, by dotrzeć do kury. A to mnie prowadzi tutaj, tak? Ja tam gdzieś mam iść?
Tu coś jest. Łup wojenny. A, dobra. Jestem głupi. Idziemy. O kurde.
Świetnie, teraz ledwo widzę.
Mamy światło. Dasz radę.
Chodźże. Nie narzekaj. Gdzie mamy iść? Tędy. O shit.
Ustrzel ją, chłopcze!
Chwilę. Zapomniałem, jak się gra w tą grę. Spadła? Dobra, chyba umarła. Dawaj mi to. Strzelaj w nią. No nie. No. To jest obrót. Kurde, cały czas zapominam i chcę kwadratem bić.
Pomogłoby, gdybyś uniósł światło, żebym widział, gdzie strzelam.
Użyj słuchu. Przystosuj się.
Robię to.
No dobra. Co to jest? Srebro. Wow, 1000. Sporo. Dobra, co jest tutaj? Aktywuj. Dzięki.
Jak mamy się przedostać bez kryształu?
Dzięki.
Znajdziemy go.
A, dobra. W takim razie musimy iść tutaj. Ja chciałem tylko jeszcze sobie zobaczyć jedną rzecz. Zaraz wrócę. Dobra. Musiałem sobie posprawdzać kilka rzeczy. Tutaj nie mogę. Okej. Tutaj to wygląda tak, jakby były zamknięte cele. O. Czy mogę...
Dokąd teraz idziemy?
Czy coś się stało? Chyba nie. A mogę łańcuch przerwać? Tutaj mogę. O! O kurde. Znowu zapominam. Bij, bij, bij.
Cały czas zapominam, że to nie tym przyciskiem. Dobra, i szkoda.
Chcesz nosić to ze sobą wszędzie jak poprzedni?
Jeśli trzeba.
<laughs> Szkoda, że nie można sobie oddalić chyba kamery. Wydaje mi się, że się nie da. A ja bym chciał sobie tak lekko oddalić. Byłoby fajnie. No ale jak nie można, no to trudno. Dobra. Bierzemy teraz ten kryształ. I idziemy dalej. Niestety szybciej biec nie można. Idziesz, idziesz. No nie. Nie, jeszcze jakiś boss. Dobra. No to trzeba... O, mam pomysł. Bigo, bigo, bigo. Dobrze. No. Pięknie. Już. Możesz się skończyć? Dziękuję. No. I możemy biec dalej. Tutaj. Tutaj mamy gniazdo.
Chłopcze, strzelaj.
Wiem, jak to działa.
No tutaj sobie traf. <coughs> O Jezu. Przepraszam. Mam jakiś taki kaszel.
Wreszcie, możemy użyć tej samej misy z piaskiem, która nas tu sprowadziła.
Tutaj.
Chcę się stąd wydostać.
Tu jest skrzynia. Nie wydostaniemy się stąd. Nie zebrałem tego? Jak to jest możliwe? Na 100% wszystko zbierałem. Ale jeżeli nie... Aha, jeszcze sobie poczekasz chwilę. Tylko nie wiem, czy to nie trzeba było jakichś bożków pozabijać, czy coś, bo tutaj wydaje mi się, że się szło dalej. Wcześniej jak szliśmy. Tak, coś mi się wydaje, więc nie idę tędy. A, tu jest. Widzicie. Cudownie. Jak się wspinało? Kółkiem. Zniszczono 3 z 3 pieczęci. Naprawdę?
Jesteś pewien? A można tutaj? Chyba nie można. Na razie. Czy w takim razie mogę otworzyć? Tak, mogę. No i co tutaj będzie? Jabłko Idun. Idun. Drugie z trzech. Co ty robisz? Nie weź mnie, nie strasz. Tam nie ma nic takiego. Tu jest dzban. Żyćko. Pytanie, czy tam się da jakoś dostać? Jakoś się musi. Tędy nie przejdziemy. Dobra, no to idziemy na prawo. Masz farta. Tutaj chyba jest żyćko. A tutaj jest coś jeszcze. Ja srebra. A wiem, żebyś tam chciał iść, ale jeszcze nie. Nie, zanim się nie dowiemy. Jak... Dobra, może tędy nie. Jak dojść tam? Czy mogę to przykręcić? Chyba nie, a wydaje mi się, że to mógłby być fajny. A, chyba że tu. Okej. Muszę jakoś to zrobić, żeby się obydwie naraz rozwaliły. Czy tutaj? Nie, tutaj nie ma. Okej, ja to rozwiążę. Ja to rozwiążę. Tylko dajcie mi chwilę. Jak dacie mi chwilę, to ja to rozwiążę. Okej, nie wiem, jak to zrobić. Zostawię to, jak będę kiedyś zbierał wszystkie znajdźki, to sobie to wezmę. Nie chce mi się z tym bawić teraz. Teraz robimy odcinek. Miałem mówić. I tak będzie. Dawaj, ciśnij frajera. No, no, no. O kurde, ale on ma dużo życia. Bij go.
No. Gdzie ty jesteś? Dawaj. O, przydałoby się, jakbyś sobie w niego postrzelał w sumie. O kurde, co jest? Co on robi w ogóle? Zapomniałem, jak się w ogóle... Dobrze. H, R2 na przykład. O kurde, dobra, to nie był dobry wybór. Shit. Dobra, proszę się życie regenerować. Bij go, bij go. Dobra. Nie. Bij, bij. Uwaga. Pomóż, pomóż. Dobra. O, dobra. Bij go, strzelaj w niego, strzelaj w niego. Jezu, zobaczcie, ile mam mało życia. On też ma bardzo mało. Plus jest taki, że ja mogę jeszcze się odrodzić. Moje dziecko może mnie odrodzić. Przynajmniej w teorii. Fuck, nie. Dawaj. Sznela, sznela, dawaj. Będę miał full życia? Jak będę miał full życia? Nie będę miał. W sumie, czego ja się spodziewałem. Strzelaj w niego, strzelaj. Już mało, już mało. Już niedługo. Nie. Zostaw mnie. Strzelaj w niego, strzelaj. Dobij go, dobij go. Dobra, teraz nasza kolej. Chodź tu, dziadu. Oj, tego chyba już nie przeżyjesz. Nie wiem, co mówiłeś.
Nie, to niemożliwe.
Ręka ci przenika przez podłogę.
Co on mówił?
Mówił, że popełniliśmy błąd.
O. Wilczy gniew. Runiczne przywołanie. Przywołuje widmowego wilka, który trzykrotnie zaatakuje wrogów.
Zyskujesz runiczne przywołanie. Runiczne przywołanie można przypisać do szpona w zakładce broni. Przytrzymaj kwadrat, aby wykonać runiczne przywołanie. Nice. O, ale fajny wilk. A tutaj jeszcze coś mamy.
Pomogliśmy złej stronie? Niech zgadnę. Zaraz mi powiesz,
Wytrawiony ornament czegoś tam. Broń. Wilczy gniew tylko. Okej. No dobra. Spoko. Tutaj można coś kupić? O, można. Zwiększa prędkość przy oddawaniu strzałów. Może mu kupmy, bo to nie kosztuje dużo, a to nam całkiem pomaga. A tutaj strzały światłości zdają przeciwnikom większe obrażenia, ogłuszenia mogą być. Wow, tutaj mam tego sporo. Dobra, ale na razie się tym nie będę zajmował.
że nie powinniśmy byli się wtrącać.
Wystarczy.
Możemy już iść?
Pamiętasz odpowiedź?
Tak, tak.
Mhm. No to rysuj. I spadamy.
Chłopcze, przeczytaj to. Chłopcze, co tu jest napisane? Rozmawiasz ze mną tylko, gdy czegoś potrzebuję.
Chcesz mi coś powiedzieć?
Powiedziałem, że rozmawiasz ze mną tylko, gdy mam coś dla ciebie przetłumaczyć. Gdyby mama tu była.
Gdyby twoja matka żyła, to w ogóle by nas tu nie było.
No to jest prawda. Ale...
Atreusie.
Zapomnijmy o tym.
Dobrze.
No. Jestem tutaj. Jesteśmy. O, jak fajnie się to tak psz, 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 pip. I jesteśmy. Okej. No to wsiadajmy do łódki. Dobra. I chyba tutaj musimy płynąć.
Ojcze, widziałeś ją?
Kogo?
Wiesz kogo.
Nie, nie było jej tam.
Pewnie i tak cię to w ogóle nie obchodzi.
Waż słowa, chłopcze! Póki nie dotrzemy do celu, jeden z nas musi pozostać skupiony. To, że milczę, wcale nie oznacza, że nie cierpię. Opłakuj ją jak chcesz. I mnie pozwól na to samo.
Przepraszam.
Ups.
Nie wiedziałem.
Nie. Skąd miałbyś? Nie znasz mnie dobrze. Wiem, że nie jest ci łatwo.
W świetle. Wydawało się, że minęła chwila. Jeśli to cię pocieszy.
To dobrze wiedzieć. Naprawdę. To jak, wracamy do Midgardu? Zmierzyć się z czarnym tchnieniem? Czy chcesz coś jeszcze zrobić w tym świecie?
No, <clears throat> powinniśmy chyba. Znaczy, później i tak będziemy tutaj chyba mogli wrócić. Znaczy, no, powinniśmy. To by było trochę beczuniowo, jakbyśmy nie mogli.
No to co mówiłeś o wojnie mamy?
Kroczyła drogą wojowniczki, ale jej wojną było przetrwanie. Stawianie czoła okrutnemu światu w pojedynkę.
Dlatego Sindri i Brok zrobili dla niej topór?
Miała dość siły, by dzierżyć taką broń i dość rozumu, by czynić dobro. Bez reszty poświęciła się ochronie słabych.
Czy wy? Widzę, że nie próżnowaliście.
Jesteś spostrzegawczy.
Pip.
Z oka do szczegółów. Sprawiacie wrażenie, jakbyście się szykowali na podróż życia.
Kim ty jesteś? A, tym. Jak ty się tutaj znalazłeś?
W Midgardzie znajduje się opuszczona świątynia, którą pewien krasnolud przekształcił w magazyn. Zapełnił ją przeróżnymi skarbami zgromadzonymi podczas podróży po światach.
Po światach? Które światy odwiedził? Co stamtąd przywiózł?
Ciekawe.
Fafnir był, że tak powiem, agresywnym kolekcjonerem artefaktów. Im więcej miał, tym więcej pragnął. Żaden świat ani przedmiot nie był dla niego zbyt niebezpieczny. Raz zapuścił się w głąb Niflheimu po osełkę, wyobrażasz sobie? Co to musiała być za osełka?
Ta historia dokądś prowadzi?
Tak, oczywiście! Tak się złożyło, że mam kamień wejścia do magazynu Fafnira. Może znajdziecie tam coś ciekawego?
Fajnie. Dzięki, Sindri.
Ciekawe, czy masz kamień wyjścia.
Ależ proszę bardzo. A, i jeśli znajdziecie osełkę, to będę wdzięczny, jak mi ją przyniesiecie. Od czego zaczniemy?
Okej, a pod kółkiem mamy. Masz zgubione przedmioty.
Jeśli udacie się do magazynu, zalecam ostrożność.
To przedmioty, które pozostały na polu walki.
Z tego co pamiętam, aż się tam roi od najróżniejszych paskudztw.
Aby przejść do menu...
Twój kumpel nie będzie zły, jeśli go okradniemy?
O, <laughs> nie, raczej nie. On nie żyje. Chyba.
A, wybacz.
Co to?
Ależ wcale mnie to nie martwi. Tak się dzieje, kiedy ktoś podróżuje między światami i przywłaszcza sobie bezcenne skarby, które do niego nie należą.
Zgubione przedmioty. Okej, a tutaj co dostaliśmy? Uuu, coś dobrego. Takiego fajnie dobrego. Aha, bo tu mamy wyekwipowane. Możemy to sobie ulepszyć. Aha, gniazdo zaklęć i tak mamy. A, ulepszę sobie.
No i fajnie.
Wpadnijcie niedługo!
No dobra. Myślę, że możemy iść dalej, ale już długo iść nie będziemy, ponieważ już trochę tutaj jesteśmy. Czekaj, to co my powinniśmy znów do łódki? Gdzie mam iść? Tutaj. No to co mnie bejtujesz, Jezu Chryste?
Ojcze, muszę coś wyznać. Te głosy w mojej głowie, słyszałem je już wcześniej. Gdy poznaliśmy Broka, jego zwierzę ostrzegło mnie przed czymś, co kryło się w drzewie. Dlatego nie chciała przejść.
Powiedziała ci?
Ja czułem to, co ona. To, czego się bała.
Jeśli znowu się to zdarzy, powiedz mi. Rozumiesz?
Obiecuję.
Okej. Idziemy teraz tędy. O, to jest portal. Ale not sure if I want to go there. Wydaje mi się, że I don't want to. Dobra. Idziemy tutaj.
Co teraz?
Mamy światło. Do Midgardu.
Do Midgardu. Midgard znajduje się w centrum wszystkich światów. Aby wrócić do Midgardu, wciśnij trójkąt.
To niesamowite, że wszystkie światy zajmują dokładnie tę samą przestrzeń.
Okej.
Ten pokój umożliwia nam podróżowanie bez ruchu.
No. Nawet fajnie. To jest świetnie zrobione. Ała. Dobra. Wróć do góry. No chyba już jesteśmy w takim razie. W Midgardzie. Jesteśmy? No, dobra. Przyspieszyliśmy otwarcie. Lekko. Cutscenka.
Brok! Wróciliśmy z innego świata i spotkaliśmy twojego brata. Znaczy, nie w tej kolejności.
Pozwoliłeś temu oszołomowi dobrać się do ostrza? Hmm? Wiesz, że stracił swój talent, nie? Kunszt po prostu go opuścił. On chciał pociągnąć mnie ze sobą. Pewnie pokpił sprawę.
Wręcz przeciwnie.
No.
Cóż, nawet ślepa świnia czasami znajdzie trufle. Ale wiesz, co liczy się najbardziej? Konsekwencja. A to zobaczysz w całej mojej robocie.
Co się stanęło?
Co zrobiłeś?
Znak krasnoludów.
Ulepszyłem go.
No i fajnie. Mi to pasuje.
Dobrze, jak skończyliście się gapić, to mam do was prośbę.
Czego chcesz?
W kopalniach Volundr żyje pewien znajomy alchemik, Andvari. Ma, może już nie żyje, bo nie odzywał się od jakichś 100 zim. Tak czy inaczej, moglibyście go dla mnie odnaleźć?
To sporo.
Też jest krasnoludem, nosi zielony pierścień. Ma u mnie dług. Poszukacie?
Jeśli będzie nam po drodze.
No tak, rozumiem. Nie lubisz się trudzić za darmo, co? Dobra.
No.
Andvari zrobi dla was coś specjalnego, jeśli go odnajdziecie. Ten kamień wejścia otworzy wam drogę do kopalni.
Dobra. Przytrzymaj, aby śledzić przysługę.
Ten alchemik musi mi pomóc przy czymś, co robię dla was. Opłaci się wam znalezienie go.
No dobra. Czyli oni tak w sumie rywalizują?
Pamiętasz, jak wrócić do czarnego tchnienia?
Pewnie. Musimy przejść przez most do wieży Vanaheimu.
No.
Wracamy do Czarnego Tchnienia, czy trochę pozwiedzamy? Twój wybór.
Kurde, zobaczcie, jak nam sprytnie proponuje, żebyśmy sobie poszli w otwarty świat. Ale nie. Fabułę będziemy robić. Będziemy robić.
Płynęliśmy koło tego posągu Tora, gdy opuściliśmy jaskinię Wiedźmy.
Jaki to kierunek?
Jest późny ranek, słońce jest tam, więc...
O! Jaki fajny.
Południe.
Pożeracz światów.
Południowy zachód?
Dobrze.
Okej, tam jest to. Ja ogólnie tam ci bracia w takim razie to oni ze sobą rywalizują, ulepszając nam broń, więc całkiem fajnie. Dobry wieczór? Wow, ale fajne.
Chwila.
O ty! Spadaj, typie. Oj, ale żem sobie tutaj misnął. Tutaj sobie poszedłeś spać. Oj, tego zapomniałem zablokować. Leżeć.
No i fajnie.
Chyba zaczynam łapać.
No, to dobrze. Ja sobie jeszcze wezmę żyćko. I myślę, że w tym odcinku byłoby to na tyle. Sporo trwa. Trochę go przytnę. U mnie jest to ponad trochę pół godziny, ale trochę krócej będzie on trwał. My się możemy popatrzeć na smoczka fajnego. No więc dziękuję wam wszystkim bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Miło jest wrócić po takiej długiej przerwie do God of War'a, bo grałem sporo w Spidermana. W Spidermanie mam już platynę, jeszcze później grałem trochę w The Witness. Też bardzo fajna, logiczna gra i też mi brakuje jednego tylko trofeum do platyny, ale takiego bardzo, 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 bardzo trudnego. No ale nie przedłużając już tego odcinka, do widzenia, cześć i siema!